Muzeum Schulza i związanych z działalnością Centrum Polonistycznego. Mamy też kilka listów uczniów Schulza, z którymi byłam w kontakcie w tej gablocie, z którymi korespondowałam i którzy mm, podzielili się wspomnieniami swoimi o Schulzu. No i, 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 i parę innych różnych ciekawych rzeczy. Na samym końcu widzimy taką kronikę wydarzeń też. Co dla Schulza od roku dwa tysiące drugiego tu w Drohobyczu robili. No i, i to by było tyle, jeżeli są... Ta rzeźba, którą widzimy tu na tym tym, to zrobił Piotr Lis, też uczeń Schulza, który był w gimnazjum jego uczniem i który mieszka obecnie w Izraelu, i to zrobił dla Drohobycza i podarował w dziewięćdziesiątym drugim roku. Gdzieś ta rzeźba sobie stała przez pewien okres, przez dobre dziesięć lat, ale później tu jak gdyby do tego miejsca przywędrowała. No i jest to, nie, nie chodzi tu o jakieś walory artystyczne tej rzeźby, ale ważne, że uczeń Schulza bo dał coś dla Schulza z siebie. Mm, także tę, tą głowę Schulza proszę obejrzeć, bo jest ciekawa, zwłaszcza z tyłu. Niby koncepcja taka, co Schulz miał w głowie, ale, ale profesor Pana z tym się nie zgadza, bo dokładnie to ma, albo tylko to. Że proszę o pytania, gdyby Państwo byliście zainteresowani tym.
J'ai acheté moi-même à porter ici parce que j'ai un seul exemplaire et maintenant j'ai acheté. Et j'ai j'ai- j'ai acheté pour, je sais pas, dix euros, quinze euros.
Amazon, Amazon point com.
J'ai regardé le nom. Là, ton texte est trop long pour que je le lise.